Witam. Dzisiaj chciałabym przedstawić Państwu ćwiczenia z zakresu różnicowania dotykowego. Do tego ćwiczenia przydadzą nam się skrawki materiału o różnorodnej fakturze oraz rurki kartonowe. I teraz bierzemy taką rurkę kartonową, już mam pozawijane różnorodne materiały. Bierzemy taką rurkę papierową i zawijamy wokół niej materiał, który mamy w domu. Ja tu mam różne materiały o różnorodnej fakturze. Z worka na śmieci, z gazety, z bibuły, z futerka, z reklamówki jednorazowej. I teraz ważne jest, aby dwie rolki były zawinięte w ten sam materiał, co chodzi o dotyk. I tak dalej. Naszym zadaniem będzie znalezienie dwóch takich samych elementów i odkładanie ich na bok. I tak dalej. Jeśli dzieci bez problemu sobie poradzą z tym zadaniem, to zróbmy wersję trudniejszą. Już Państwu pokazuję, w jaki sposób. Przyda nam się do tego materiał, którym zakryjemy nasze materiały. Mieszamy nasze materiały pod spodem, żeby dziecko mogło odgadnąć. I uwaga! I tak zakryte nasze rurki papierowe szukamy. Tak, żeby był taki sam materiał. Na pozór to nie jest takie łatwe ćwiczenie. I tak, aż znajdziemy wszystkie materiały. W takim razie życzę udanej, owocnej zabawy i do zobaczenia.